Cześć, witam Cię serdecznie i dzisiaj w tym krótkim nagraniu chcę Cię zaprosić na wyzwanie 9000 zł do świąt w programie partnerskim 7Play. Zapraszam. No i sobie wpiszemy wyzwanie 9000 i zrobimy do świąt. Do świąt. To nagranie jest tylko i wyłącznie dla osób, które wiedzą, że ten czas, szczególnie listopad, grudzień, a już nie mówię o styczniu, lutym, to są wzmożone wydatki. No i niestety w styczniu i w lutym też spadek przychodów, tak? Także myślę, że dodatkowe pieniądze się przydadzą. Teraz jeśli działasz w jakimkolwiek programie partnerskim czy biznesie sieciowym, zastanów się, co musisz zrobić u ciebie w firmie, z tą firmą, z którą współpracujesz, żeby te dodatkowe 9000 zł zarobić. Czy to jest w ogóle możliwe? Na pewno jest możliwe, ale pytanie, czy ty masz odpowiednie możliwości i czy to jest realne dla ciebie, żeby tam te dodatkowe pieniądze zrobić. Jeśli tak, trzymaj się tego i to, co ja teraz mówię, nie jest dla ciebie. Też nie jest dla ciebie to, jeśli nie myślisz w ogóle o tym, żeby dodatkowe pieniądze zarobić, nie martwi cię ten boom zakupowy, który nadchodzi i tak dalej, i tak dalej. Generalnie nie są ci potrzebne pieniądze. Jeśli tak jest, to możesz po prostu opuścić tą stronę, czy to w ogóle nagranie, bo nic tutaj ciekawego dla ciebie nie będzie. Niemniej jednak, jeśli jesteś osobą, która chce dodatkowe pieniądze, chce się nauczyć czegoś wartościowego i tak naprawdę do świąt nabyć, można powiedzieć, nowy zawód, dlatego że te osoby, które dołączą do tego wyzwania, będą współpracować bezpośrednio ze mną. Ja od 14 lat zajmuję się biznesem sieciowym, marketingiem partnerskim, marketingiem online i wiem dokładnie, jak to trzeba zrobić. I będziesz miał przywilej działania z osobą, która jest praktykiem w tym temacie i będzie chciała cię indywidualnie, jeden na jeden nauczyć. I teraz ile osób potrzebujesz mieć w programie partnerskim, żeby zarobić te 9000 zł u nas w 7Play? Potrzebujesz, jaki tu wezmę mazak, niebieski może, tak? <laughs> Potrzebujesz 11 osób, tak? 11 osób. Ja mówię tylko i wyłącznie o twojej własnej aktywności, tak? Bo może być tak, że z tych 11 osób prowadzisz jedną, drugą, trzecią i te osoby będą też chciały wskoczyć do tego wyzwania. To wtedy potrzebujesz ich mniej, bo jest no już jakaś tam praca zrobiona za ciebie, albo więcej zarobisz, jeśli ty sam wprowadzisz 11, tak? Także tak w skrócie tylko.
Ja natomiast do współpracy, do tego wyzwania przyjmę 10 osób. I to nie jest jakieś tam moje, wiesz, widzimisię lub sztuczne jakieś ograniczenie jakby liczby uczestników i tak dalej, i tak dalej, bo ja z tymi osobami będę współpracował indywidualnie. Ja będę z tymi osobami na telefonie, na Zoomie, tak, będę cię prowadził po prostu indywidualnie, tak żebyś po pierwsze te 9000 zł zarobił, żeby była po prostu pewność, że jeśli zrobisz to, co ja do ciebie mówię, tak, wdrożysz te wskazówki, to osiągniesz ten pułap i po prostu te pieniądze zarobisz. To jest raz. Dwa, po tych 30 dniach powiedzmy, plus minus, zaraz ci powiem o parametrach, będziesz miał w ręku nowy zawód. Bo rozumiesz, że jeśli w ciągu tam 30 dni, 45 dni zarobisz takie pieniądze, to będziesz miał nowy zawód. Dlaczego? Bo ty będziesz wiedział dokładnie, co trzeba zrobić i będziesz w stanie to powtórzyć w każdym innym miesiącu, też w innym projekcie, jeśli będziesz chciał oczywiście, tak? I teraz jakie są parametry? Może inny wezmę pisaczek. Parametry są takie, że zaczynamy. Ja na zgłoszenia czekam, na twoje zgłoszenie czekam do 14 listopada. Tak? Do 14 listopada, tak żebyśmy 16 mogli z tym ruszyć, bo ja będę miał takie 2 dni na to, żeby ci po prostu wysłać kolejne kroki, czyli jak się uruchomić po prostu w tym programie partnerskim, z kim będę działał i tak dalej. Ja myślę, że mi się uda nawet szybciej to nagranie już wrzucić po prostu na tą listę. Właśnie, lista. <laughs> Jeśli chcesz dołączyć do tego wyzwania, to będziesz miał pod spodem lub u góry taki formularz, tak? Wyzwanie trwa do 20, bo tak mamy okres rozliczeniowy, 20 grudnia, czyli no plus minus powiedzmy 30 dni będziemy mieli na zrealizowanie tego, żebyś 20 grudnia miał 9000 zł zarobione. Oczywiście niestety przed świętami nie będzie tego do wypłaty, tylko około 10 plus minus stycznia, także będziesz musiał sobie jeszcze jakoś z tym po prostu poradzić. Także tak jak wcześniej mówiłem, chcesz dołączyć do takiego wyzwania, ja przyjmuję 10 osób, dlatego że będziemy w kontakcie bezpośrednim, osobistym. Więcej nie udźwignę, no, mimo najszerszych chęci, to nie jest, tak jak powiedziałem, sztuczny jakiś limit. Jeśli się zgłosi więcej osób, to będzie można przełożyć to na następne po prostu wyzwanie. Niemniej jednak jest tak, że zgłasza się więcej osób, ale jakby te osoby muszą spełnić odpowiednie wymagania dołączenia do programu partnerskiego i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście to dostaniesz wszystko w mailu po tym, jak zostawisz swoje namiary. Także reasumując, Trzy rzeczy, jakby trzy takie aspekty możesz mieć w jednym, kiedy dołączysz do tego wyzwania. Takie trzy profity i to spore, tak? Czyli tak. Osoby, które chciałyby zacząć ze mną współpracować, czyli na przykład chciałbyś, żebym poprowadził Cię w Twoim biznesie przez 30 dni, tak, żeby osiągnąć rezultaty, mój mentoring, coaching przez 30 dni, to jest to kwota plus minus 30 tysięcy złotych, tak? Ja za to wyzwanie i za prowadzenie Ciebie tutaj nie chcę ani grosza, tylko i wyłącznie uruchamiasz się w programie partnerskim, wytyczne dostaniesz. Także już masz z głowy. Pierwszy profit jest taki, że zarobisz 9000 złotych, kiedy będziesz wykonywał te rzeczy, o których będziemy sobie mówić. Dwa, nabędziesz umiejętności, które możesz wykorzystać później w jakimkolwiek projekcie chcesz, tak? No bo rozumiesz, że przez te 30 dni, powiedzmy, współpracy ze mną bezpośrednio, będziesz miał takie umiejętności, takie skille, takie nastawienie umysłu, tak? Zmienisz się diametralnie, że później po prostu wszystkie inne programy partnerskie, biznesy sieciowe nie będą stanowiły dla ciebie większego problemu, tak? Czyli to jest drugi. No i trzeci to jest to, że dostajesz ode mnie osobisty coaching z mentoringiem i za to po prostu nie płacisz. Także tak jak to w popularnej reklamie jest, jeśli potrzebujesz siana, nie idź do bociana, tylko wskakuj na wyzwanie 9000 zł do świąt w programie partnerskim 7 Play. Zapraszam Cię serdecznie i do zobaczenia po drugiej stronie. Trzymaj się. Cześć, cześć.